W te święta nie chcemy Ci życzyć rzeczy, które dobrze brzmią na kartkach świątecznych, ale mają niewiele wspólnego z prawdziwym życiem.
Nie powiemy, żeby wszystko było idealne, bo święta rzadko kiedy są idealne.
Życzymy Ci za to chwili, w której odetchniesz, nawet jednej.
Życzymy Ci zgody na to, że nie wszystko musisz i nie każdą tradycję trzeba powtarzać tylko dlatego, że zawsze tak było.
Życzymy Ci odwagi, żeby zrobić coś po swojemu, nawet jeżeli komuś się to nie spodoba.
Życzymy Ci jednej szczerej rozmowy albo świętego spokoju, jeżeli to jest to, czego potrzebujesz.
Życzymy Ci wyborów, które będą dobre dla Ciebie, nie dla wszystkich wokół.
I życzymy Ci, żebyś w te święta znalazł, znalazła choć jeden moment, kiedy sobie powiesz, to jest moje, dokładnie tego chcę.
A jeżeli tegoroczne święta będą spokojniejsze, prostsze lub mniej perfekcyjne,
To może właśnie takie mają być.
Wesołych Twoich Świąt!
Wesołych Twoich świąt!